Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i co, mamy nowy zestaw KizunaAI za trzy tysiące dwieście i mamy w nim nowe skiny i itemy, czyli KizunaAI za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem i styl Lego. Sportowa KizunaAI za tysiąc pięćset. Tak tutaj wygląda. I styl Lego. Hello Morning za pięćset. Skrzydła KizunaAI za czterysta. Wraz z takim stylem. Opakaw-, opakowanie w A I za pięćset. Chibi A I Chen za czterysta. Wraz z takim stylem. Kochana Kizuna za osiemset. Wraz z takim stylem. Głos miłości za osiemset. Wraz z takim stylem. I Hello Morning za pięćset. Pora na przygodę nadal w sklepie. I mamy nowe buty, czyli Adidas Anthony Edwards Too Low Acid Orange za tysiąc i Air Jordan trzy Retro Varsity Royal za tysiąc. Krakerka za tysiąc dwieście. Wieczny Odkrywca za tysiąc dwieście. Dropy Fortnite to samo. South Park nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Kaiju numer osiem nadal w sklepie. Bagienna Krajalnica za osiemset. Zadie za tysiąc dwieście.
Kolczaste maczugi za osiemset. Bagienna bojowniczka za osiemset. Te buty to samo. Dowódczyni drużyny Panda za dwa tysiące. Szmacianka za tysiąc pięćset. Nieśmiertelne ziglicy za tysiąc pięćset. Uderzeniowa obrończyni mecha za tysiąc czterysta. Osa za pięćset. Łańcuchowy siekacz za osiemset. Sklaxis za tysiąc pięćset. Gumowe kości za pięćset. Echo tańczącej z wiatrem i zestaw podwójne echo nadal w sklepie. Sklep sezonu O G to samo. dwadzieścia osiem lat później nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Powrócił Nissan Skyline G T R Godzilla i Kong. I dopalacz płomy, promień żaru. Odpalaj silniki nadal w sklepie. I mamy nowy dopalacz, czyli pakiet barwników za czterysta. Powróciły koła Hakram i ślad diskotek. Bruno Mars to samo. Lisa nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj zakładki Schaunard, Defendera D siedem X R, śladu tarcie, kół na szybkości i dopalacza mroczny ogień. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, hashtag EpicPartner, hashtag reklama. A ja się z wami żegnam, siemneczko.